Drogi byczku, droga byczko, to jest czytanie dla Ciebie na przedostatni tydzień stycznia, w którym doświadczamy pierwszej pełni księżyca i to tutaj widać w pierwszej karcie jakieś takie wokół pełni niepokoi, o czym zaraz troszkę więcej opowiem. No i drogi byku, co mogę jeszcze powiedzieć, że yy, prawdopodobnie część z Was czekają zmiany, o tym też za chwilę. Wokół pełni, czyli tak wtorek, środa, w piątce mieczy, pierwsza karta po lewej, no mogą być tu jakieś kłótnie, jakieś takie upuszczające nam krwi, metaforycznie oczywiście, energii, spory, niekoniecznie konstruktywne. Możesz ty być po prostu taki podminowany, podminowana. Ludzie zazwyczaj podczas pełni się bardziej kłócą. Podobno w statystykach policyjnych mówi się, że nawet zabójstw jest więcej i rozbojów w tym czasie. No ale nie jestem policjantem, nie znam się. Tak tylko słyszałam. A dalej w tygodniu, dzisiaj drugi raz już ta karta się pojawia, w czwórce mm, kielichów niektóre byki mogą czuć zniecierpliwienie jakimś oczekiwaniem, na przykład na jakąś decyzję urzędową, albo tym, że po prostu się tematy nie przesuwają na osi czasu tak, jakby sobie byki tego życzyły. Ale jest też jakaś taka bierność w tej karcie, no bo ten młodzieniec pije jeden kielich, a myśli o trzech innych. Więc chcielibyśmy, chciałybyśmy coś zmienić, ale się po prostu no, nie dzieje pewnie samo. I ostatnia karta, piątek, sobota, karta śmierci, której się wszyscy boimy. Mamy tutaj upersonifikowaną śmierć w zbroi rycerza, ale zobaczcie, na białym koniu. Co prawda, no koń biały, wiadomo, że to zmartwychwstanie, jakaś nadzieja. Co prawda na takiej pożółkłej trawie, na jakimś opuszczonym cmentarzu, co najmniej zabytkowym, ale pod kopytami tego konia widzimy takie wielkie niebieskie krople wody. No a woda to nowe życie, a woda to nadzieja. Więc karta śmierci nam domyka pewne cykle w życiu. U niektórych byków pewne rzeczy już nie mogą funkcjonować na takich zasadach jak dotychczas. I ty sam, sama już pewnie to czujesz. Coś wymaga jakiejś diametralnej zmiany albo w ogóle zamknięcia, odejścia od czegoś, co ci nie służy. Zmiany jakichś nawyków, przejścia, nie wiem, może do innej pracy w nowym roku. Tutaj możliwości jest bardzo wiele. Ale po karcie śmierci możemy mieć nadzieję, że to jest później jakieś nowe otwarcie. I tego Wam, drogie byki, życzę. Dobrego, nowego otwarcia, no i jak najmniej nerwów oczywiście. I samych pozytywnych decyzji urzędowych. Pozdrawiam.